Jeszcze przed filmem mam jedną informację, mianowicie 1 września około godziny 15 będzie premiera zakończenia projektu elektrowni, bo tak, to co teraz oglądacie 31 września jest to przedostatni odcinek, więc wyczekujcie premiery, filmu czy coś takiego, nie wiem. Dobra, miłego oglądania.
Hej, cześć, witajcie, ja jestem Koxman, a dzisiaj znowu gramy w Minecraft Projekt Elektrownię. Znalazłem wejście i idziemy. Tyle mogę powiedzieć. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale. Powiem wam, że już to chyba czwarty raz mówię dzisiaj i naprawdę gardło mi już wysycha. Więc mogą być czasami cięcia takie, że po prostu będę musiał się czegoś napić, bo po prostu już mi gardło wysiada, nawet chyba można to słuchać. Chociaż tak, już się lepiej czuję, już jestem zdrowy, super, mega fajnie, juhu. O, tak wezmę. Łybę. Tą konserwę odstawię, bo tutaj mam tyle tego żarcia, że nie wiem, nie mogę. Gdzie my mamy dać? Na 18. Czyli tu musimy gdzieś podstawić tą bombę. A, w sumie. A czy mogę wejść na przykład wyżej? A! To. Dobra, nieważne. Dajmy tą bombę. Powiem wam faktycznie, sprawdziłem to serio. Serio mogą mnie zastrzelić, to jest fajne. Piętro 0. Czyli jesteśmy na parterze. Siema. Ja mam to tutaj dać? Ej, ja chyba tu gdzieś muszę podłożyć. Nie wiem, poczekaj. To ja mam tutaj koordynaty specjalne. Ha, widzicie, jak się wycwaniłem? Minus 7. A to jest 7, 7. 7. W tym miejscu muszę podłożyć. I to chyba muszę zrobić tak. TNT. Tak? Będzie boom. No bo tak, to jest to. Tak, to są te koordynaty. I co teraz? A, chyba muszę użyć znowu komendy. Dla Jackiego. Coś chyba popsułem. Bo teraz powinienem wrócić do Johnny'ego i Claytona. Dla Jackiego. A, dobra, czyli ja muszę wrócić teraz do metra. Dobra, to wiecie jak zrobimy? Bo ja się pogubiłem, chyba coś popsułem znowu. Jeśli tak, to przepraszam, ale dobra. Czyli teraz muszę wrócić do metra, a potem do nich muszę wrócić. Dobra, tak zrobimy. Bo pokażę wam, że faktycznie jak mnie zauważą, to mnie zastrzelą. Tak, zastrzelili mnie. Zostałem zastrzelony. O nie! Zostałem zastrzelony. Dobra, teraz szczepionki. Czyli teraz się wracamy do nich i będzie grubo. Dobra. Dla Jackiego, czyli to zeksploduje pewnie za jakiś czas, nie wiem, I don't care. Gdzie jest ten słup? Pamiętam, że tu zawsze był słup gdzieś. Dobra. Czyli teraz muszę wrócić, muszę do nich wrócić. To będzie długa droga.
Bardzo długa. No i dobrze, szybkie cięcie i jestem właśnie w tym oto momencie, gdzie powinienem być. Więc teraz się wracamy. Tutaj pokazuję. Wróć do Johnny'ego i Claytona. Tu są. Tak, tu są. Idziemy do nich. Chyba to powinni być. Bo jak nie... Siemandero! O, udało się? Tak, wylecieli w powietrze. No akurat tego nie zauważyli. Nie widzieliśmy niestety. Super, mam pytanie. Czy wiecie, gdzie jest laboratorium, w którym prowadzono pracę nad szczepionką? Ja dobrze wiem, gdzie jest. Ta. Jak szedłeś do miasta, to była tam odchodząca droga, jeszcze przed bramą. Powinna cię tam zaprowadzić. Idziemy tam dzisiaj. Dzięki. Do zobaczenia. Tylko uważaj. Mogą tam być zarażeni. I mam pytanie. Po co tam idziesz? Moim celem jest stworzenie szczepionki. Uuu, jest grubo. Oho. Co? Naukowcy tyle próbowali i im się nie udało. Jak ty chcesz to? Bo ja nie mogę. Mam plany. Powiedzmy, że sprawdzonego źródła. A po drugie, ja mogę wziąć swoją krew i DNA. Co czemu? Nieważne. I tak życzyłem powodzenia. Przecież ja jestem odporny na to. Dziękuję za wszystko i do zobaczenia. Ja jestem odporny na to, ja mogę dawać ludziom krew i moje DNA. DNA. Ha! Teleportło mnie tu fajnie. Zadanie. Spróbuj wejść do laboratorium. To jest to? Tak, to jest to. Tu jest laboratorium. Dobra, idziemy. Oho. Idziemy, idziemy. Dobra. Jakbyście się pytali, dlaczego znowu włączyłem shadery, to tak. Uwaga miny. Laboratorium w Troi. To tak znowu może zaciąć. Włączam sobie tego ziomka, jak to jest. Wykrywacz min. Dobra, mam dużo... Jezus! Dobra, nie, bo to jeszcze bardziej mnie irytuje. Wolę zginąć niż słuchać tego pikania. Dobra, idziemy. Wiem, trochę popsułem już w tej mapie, ale co tam? Dobra, to jest to stare laboratorium, tak, i nie umiem się wypowiedzieć. Na pewno słyszę zarażonych, co nie jest zbyt przyjemnym dla mnie odgłosem. Raz, dwa, trzy. W nóżki dostał. To już jest lepszy kibel. Zabawne. No ale dobra. Powiem wam, że aż smutno mi się teraz robi. Jak nawet po prostu widzę to teraz, po prostu, że to już jest końcówka tak naprawdę, bo tu już są szczepienia. Tu już są szczepienia po prostu, tu już jest finish po prostu, tu już jest końcówka mapy. Albo się jakoś magicznie mylę i to naprawdę okazuje się, że to początek dopiero. Chociaż nie, znaczy, jakby ktoś nie wiedział, o co mi teraz tak naprawdę chodzi, to chodzi mi o to, iż w momencie, kiedy... A, bo ja tam mogę... Jezus, nie strasz mnie tak! Nie strasz mnie tak, proszę cię, nie straszcie mnie dzisiaj, nie mam humoru na to! Dobra, czyli tam raczej znaleźć nic nie znalazłem. No, dobra i to. Fajne takie szklane tutaj wymyślili. Wszystko z cegieł, takie już stare po prostu wszystko jest. Garaże. Ale garaże. A ja byłem już w nich, dobra. A, bo to jest szpital! Chyba szpital, nie wiem. Ja, nie wiem, naprawdę. Możecie teraz wszyscy wstać i zacząć klaskać, jaki ja jestem po prostu inteligentny. Dobra.
Znowu mina. Ja znowu mam pół HP. Poczekaj. Spawn point. Więc jak jesteśmy na spawn poincie, też może i nie powinienem go wpisać. Ja nie wiem, czy na to drzewo powinienem wchodzić. Jesteśmy na terenie szpitalu. Może uda się włączyć shadery, nie wiem, zobaczymy. Dobra, ja płynnie można nagrywać. No dobra, jestem z powrotem. Blok A. Tam chłop co samobójstwo chce popełnić. Super, brawo, on. Dobra. Do głównego wejścia jeszcze nie wchodzimy. Blok B, by tam wcześniej był blok A. Fiolki mamy jakieś. Dobra i to. Tylko jestem naprawdę ciekawy, jak niby my zrobimy tą szczepionkę, nie mając żadnego pojęcia o chemii. Nic. Chciałem tam jakieś neutrono, pierwiastko, kropkowo, jakieś pierdoły, nie wiem. Nie wiem, jak my to zrobimy, czy za wszystko za pomocą maszyn. Co ja się dziwię, jest 2040 rok. 41 dokładniej. W tej mapie, więc co się dziwić. Ale z drugiej strony, patrząc na to, jak to wszystko jest zarośnięte, to może być, nie wiem, z 2015. No ale dobra. Chodzimy tu. WC. Dobra, przed taką akcją zawsze my musimy zesrać się, umyć rączki i iść dalej. Cześć. Ciasto! Jest! Dawaj ciasto, dawaj ciasto, jest! Dobra. Ja jestem zadowolony. Napiję się wody, która pewnie ma już z 15 lat. Jakie fajne! Jak fajnie woda kapie. Przez chwilę myślałem, że znowu coś się stało z mapą, ale nie. Dobra. Co ja mam zrobić? No to jestem. Spróbuj wejść do laboratorium. 2,49. A, to nie jesteśmy nawet w miejscu, w którym powinniśmy być. A co nam tam? Wchodzimy. Tu jest zabarykadowane, dobra. To nas... O, tu coś jest. O nie, przez chwilę myślałem, że to są schody. Tam był wyższy poziom. Na tym wyższym poziomie nic nie znaleźliśmy. Wiecie, co to oznacza? Że jesteśmy w dupie, ponieważ nie wiem, co zrobić teraz. Tu coś jeszcze jest. Tu pisało... Tam jest laboratorium! Ale z drugiej strony, tu pisze laboratorium. Uwaga, miny. To skoro to jest laboratorium, to co to jest? Potrzebna karta dostępu. Znajdź przepustkę do laboratorium. Zamknięte. No nic, poszukam przepustki w tych budynkach. Jakie fajna podpowiedź, dziękuję pięknie. Nie, akurat to też jest na plus, że te przepustki można... Wiem, przed chwilą miałem. Zgaduję, że pracownicy mieli przepustki do tego laboratorium, więc przepustki będzie trzeba poszukać obok dwóch pracowników. A więc to tak. To tutaj wiele trupów było. To czemu mi nikt nic o tym nie powiedział? Cześć. Dasz mi przepustkę może? Nie? To do widzenia. Dobra, dziennik misji. Przepraszam bardzo, ale ja muszę sobie to zapisać. 2, 1, 1, 8, 12, 1, 3, 2, 3.
2, 2, 3. Tu powinna być. 12. A jestem 7, czyli piętro wyżej. A ty nic nie masz? Nie masz? Dobra. Czyli wiem, gdzie iść. Muszę wejść jedno piętro wyżej. Jeśli tu powinno być. <gasps> A ja tego nie zauważyłem. Dobra. Mam przepustkę. Zjem sobie jeszcze przed tym. I wiecie co? Napiję się jeszcze. No, napiję się jeszcze. Wodę ze ścieków. No! Nie no, wybaczcie, że ja to tak komicznie czasami biorę tą mapę, ale jednak czasami to są, może nie bym powiedział, że błędne, ale czasami ta mapa też jest taka śmieszna, ale też oczywiście bardzo poważna, ale też fajna pod względem pomysłowym. Ale powiem wam, że naprawdę czasami da się przy tym pośmiać. Mamy przepustkę do laboratorium. I uwaga, w tym oto momencie zakończymy film, bo jakby nie inaczej, jestem taką mówią, że będziecie musieli poczekać, aż wejdziemy do laboratorium. Więc co, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszonka, no i cześć!